Dzień dobry. Witam tutaj wszystkich zgromadzonych. Ten update to jest wina Tuska. <laughs> Jakby sam żart się nasuwa. Sam przyszedł, sam zrobił. Tusk Force Update trailer do War Thundera. Gdzie cały update chyba się kręci wokół dwóch rzeczy. Dodania konkretnych pelot, takich dobrych, takich już można powiedzieć, praktycznie chyba każde teraz drzewko będzie posiadało coś, czym mogło było, czym będzie można było walczyć z kasem. Zaraz się dowiecie, że jedna pelota nie była potrzebna, ale będzie takim fajnym dodatkiem do drzewka. I druga rzecz, T osiemdziesiąt cztery B M Opłot z Tajlandii. Jak obejrzymy sobie trailer, to wszystkim powiem, tak? Po pierwsze trzeba ściszyć. Druga rzecz, że ten update wyszedł cholernie, kurczę, późno w nocy. On wyszedł chyba o dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej. Yy, ja zdążyłem go obejrzeć, ale mówię, no kurna, weź to teraz nagraj, tak? Mam nadzieję, że nikt mi żartu z Tuskiem nie ukradnie, bo nie wiem, ja je komuś ukręcę. Normalnie, wiecie, już pewnie większość z was obejrzało filmik od Zenturiona, a jak nie, to spoko. Jeśli się powołujecie na kogoś innego niż on, to też fajnie. Z mojej perspektywy to wygląda na takiej zasadzie, że gra, tak jak mówiłem kiedyś, będzie zmierzać ku nowocześniejszemu sprzętu, ale nie sądziłem, że tak szybko. A to fajnie, tylko że jest jeden problem, że właśnie tworzymy nowe pojazdy, tworzymy nowe rzeczy, starych nie naprawiamy, albo starych naprawianie idzie bardzo powoli. Są zmiany, widać zmiany, community pracuje, robi. Wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze. Dla niektórych ważniejsze jest to, żeby Abrams miał historical accurate wieżę, a dla niektórych ważniejsze jest to, że został dodany T osiemdziesiąt cztery Opłot z Tajlandii. W końcu został dodany po tych trzech latach, bo, bo miał być chyba przed wybuchem wojny na Ukrainę, a potem go chyba skasowali. No, screeny takie były. No to dobrze. Zobaczmy, co yy, <laughs> prezes Rady Ministrów dla nas przygotował. Dobra, mamy już od początku ostro, bo już mamy pierwszą pelotę, yy, której na początku nie wiedziałem, co, o co z nią chodzi, a potem zobaczyłem, że to jest, ej, to jest chyba wyrzutnia Asterów. Te francuskie albo włoskie to były pociski ziemia-powietrza i to się nazywa S A M P T. I to jest do Francji i będzie do Włoch. Jest na podwoziu jakiegoś tam fikuśnego francuskiego, jakiejś francuskiej ciężarówki.
No i pierwsza rzecz, rework mapy Polska. Czy tam y, Polska Ziemia, tak? To jest już Europa Wschodnia. Tutaj już stara mapa, tak? Pierwsza rzecz w ogóle, jaka się mi y, zobaczyłem, y, na kolejnym kadrze będzie lepiej widać, to to, że wrócił stary czołg, którego dosyć długo nie było, nie, że jakby był, tylko że go y, zamienili na ten poprawny model, a ten stary y, po prostu wyrzucili go. Chodzi o C V sto pięć T M L. Ten tutaj, ten y, po, y, po lewej od Challenger dwa E. Y, on był w grze, on działał, ale potem go zamienili na tego C V sto pięć, jakiego mamy teraz. I ja nie wiem, czy zabieg jakby top tierowy jest tutaj specjalnie, że nie wiem, dodadzą temu, temu tej cefalce jakiś mocniejszy pocisk, że będzie wyżej, bo to rzeczywiście było mocne, jakby bez automatu ładowania to i tak już było takie dobre, na tym, to chyba było wtedy dziewięć siedem B R, to łoiło. Teraz to może być, nie wiem, kurczę, jedenaście zero? No bo albo to jest zabieg specjalny, albo to jest tak, żeby było estetycznie, ludzie takie mieli, aha, aha, dobrze, dodają jakby sta-, stary pojazd, tak? Albo to będzie w drzewku, nie wiem. Dramatyczna muzyka, co się dzieje, co się dzieje, do czego strzelają. Ja już od razu wiedziałem, że to będzie to, co teraz zobaczycie, czyli Stingray Commando i T osiemdziesiąt cztery B M Opłot. Ten czołg, który mówiłem już na temat polskiego drzewka, że jest, ma zajebistszą erę niż Relikt, bo to chyba jest jeszcze nóż, nóż dwa, ten tutaj. To jest ten czołg, który poszedł na eksport, ale kraj, który go posiada, ma go mniej niż chyba wersja eksportowa. Nie wiem, jakie tam rzeczy się podziały z w ogóle T osiemdziesiąt cztery. Wiem, że oryginał wersja Yatagan poszła do Ameryki, a wersja B M gdzieś stoi, no i jej nie ma. Taki T dziewięćdziesiąt M wersja ukraińska. Ładuje ile to ma? dziewięć strzałów na minutę, czyli to będzie chyba sześć przecinek pięć sekund przeładowania. Termowizja u dowódcy i u działonowego. Inna armata to jest B K trzy. siedemdziesiąt kilometrów na godzinę do przodu, do tyłu chyba więcej, bo to chyba dwadzieścia mogło jechać. E, no i generalnie yy, nie zdziwię się, jak ruskie community się wkurwi, a ukraińskie będzie całowało gaijina po stopach. Dla mnie to taki fajny czołg, jakby To jest ten typ czołgu, który gdyby nie pewne zawirowania w tysiąc dziewięćset czterdziestym, tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, czterdziestym czwartym, to chyba tam czterdziestego piątego, już nie pamiętam, co się działo na Wołyniu, to myślę, że ja bym ze spokojem i bez nożu na gardle i bez bycia zabi-, i bez bycia wyzywanym mógłbym zrobić, s-, dodać ten czołg jako subdrzewko do polskiego. Ale moje zdanie o Wołyniu je-, już chyba poznaliście, a jeśli nie, to zapraszam do oglądania moich filmików o polskim drzewku, bo już powiedziałem. Yy, wracając do tematu naszego filmu, nie wchodząc głęboko w politykę i zawirowania naszej historii, to jest jeden z oryginalniejszych czołgów, który mógłby być w innym drzewku, ale tak szczerze mówiąc, no nie wiadomo, czy posiadanie więcej pojazdów w ruskim drzewku to jest taki świe-, świetne, tak? Będzie fajnym pojazdem. Może pora chyba zacząć to robić tą Japonię, ale najpierw muszę skończyć Wielką Brytanię, potem albo Chiny, albo Włochy, bo tak Włochy to tak ciągle przyciągam i mi się nie chce ich kończyć. No A H sześćdziesiąt cztery, Opłot jedzie. F pięć, yy, jak, jakaś to wersja tego było, F pięć T H? Tajlandzkie? Czy jakoś tak F pięć, no F pięć, tak. Yy, norweskie yy, komary, czy Mo-, Mosquito Mark yy, trzy chyba to było, albo cztery. M pięćdziesiąt pięć, yy, gdzie jest M pięćdziesiąt jeden? M pięćdziesiąt pięć to jest M pięćdziesiąt jeden, tylko zamiast sto pięćdziesięciu pięciu milimetrowej armaty ma dwustu trzy milimetrową armatę. To, to jest już poziom armaty typu pion, tak? To jest już wyżej niż wszystkie pancerhaubice, niż wszystkie mysty, akacje, goździki. To jest już ciężka armatohaubica, to jest jak pion. Ale n-, nie wiem, czy dodawanie piona to byłby <laughs> dobry pomysł. Bo pion nie może przewozić własnej amunicji, musi ją mieć wyładowaną z tyłu, załadować ją dopiero do, y, koryta, koryto potem przeładowuje do zamka działa, zamek działa, potem jest automatyzowany, ładuje się pocisk, potem ładunek ładuje ładowniczy i można wystrzelić. Nie wiem, czy to szczerze mówiąc by działało dobrze. I zresztą ten pion jest dosyć wielki i ma bardzo ograniczone kąty wysuwu armaty. Yy, to B pięć, yy, pie-, nie pięćdziesiąt sześć, tylko B sześćdziesiąt sześć. No, bombowiec, tak, wow. Nic wielkiego.
Sky Saber, e, czyli C A M. Tak, to jest ten sam typ wyrzutni, to jest iLauncher, jak na naszej Narwi, tak? Czy tam mała Narew. E, jak doda, fajnie, teraz już mogę dodać ze spokojem, powiedzieć, o dobrze, dodali wersję oryginalną, teraz mogę dodać do polskiego drzewka. Wiele dużo będę gadał o polskim drzewku, bo wiele rzeczy, jakie tutaj się pojawiło, jest też dla mnie ważne. Myślę, że dla was też, bo chyba nie przyszliście do gościa, który robi polskie drzewko i się tym zajmuje i głównie on to promuje, aby słuchać o update'cie, który teraz jest omawiany, kurczę, pod każdym względem i będą zaglądali pod każdy kamień, aby mogli do czegoś się przyczepić, powiedzieć albo dobrze, albo źle. No, Buk. Buk M trzy. Eee, nie wiem, czy to było potrzebne, ale patrząc na to, że coraz więcej dodają tych właśnie porządnych, yy, wyszel zapomnij, Fox trójek, jak zwał, tak zwał, tych yy, wyrzutni typu ziemia-powietrze, to można było dodać. Yy, tylko czy to był dobry moment? Panzer jest już wystarczająco dobrą pelotą. No nie wiem, no powiedzcie, co mi sądzicie, mi to tam obojętnie. A to, to albo jest yy, to, to samo co poprzednio, czyli to I R S T, tak, jeśli pamiętam to niemieckie, albo to jest Sky Saber, bo chyba Sky Saber używa też yy, ten Bundeswehra. Łódka to mnie tam mało obchodzi. No i tutaj jest ten, to jest chyba K A M to był. No w M sześćdziesiąt na trzy i M sto, sto sześćdziesiąt. Wow! Wow, oryginał. Wow, wow, dawno tego nie było. Kokpit do czegoś. Buk. F pięć i ten F osiemnaście kanadyjskie. No i Buk. I War Thunder, tak? Eee, co ja mogę powiedzieć? Eee, fajnie, <laughs> jakby z mojej perspektywy to niewiele zmieni. Uważam wciąż, że trzeba się zająć niższymi B R-ami niż topką.
Teraz topka jest sklepana i tak za bardzo nie wiem do końca, co gaijin chce osiągnąć, tak? Nie wiem, czy on chce po prostu dodać tyle topek, że potem już powie, dobra, tam jeden pojazd walnąć, teraz możemy dodać historyczne. Czy, czy nie wiem, jaki jest jego plan. On myśli, że chce albo wyrównać balans na topce, jeśli można nazwać balansowanie topki dodawaniem więcej pojazdów, ale dodawanie pelotek na pewno balansuje w pewien sposób yy, grę, bo teraz jest mniejsze od, odstępstwo od yy, krajów, które na przykład nie posiadały dobrej peloty. Wyobraźcie sobie, że Włochy miały ciągle automatika na topce, a, ta, a ty walczysz sobie z, nie wiem, S U trzydzieści S M, które ci wystrzeli cztery K H trzydzieści osiem T M na ciebie i powie, a automatik to może co najwyżej pierdzieć z daleka z tych dziesięciu kilometrów czy dwudziestu i nic mu nie zrobi. Jak dodało, dodano I R S T, to jakby yy, w sposób, jak wygląda topka samolotowa, się zmieniła. Absolutnie, jakby teraz gracze, którzy Ameryka, American Main, sorry, ale moje zdanie jest takie, że ty nie grasz Ameryką na ziemek, aby grać czołgi, ty grasz amerykańską na ziemki, abyś mógł wsiąść do samolotu i potem pogwałcić sobie całe, całą ziemię na topce. Na, amerykańska doktryna dosłownie, tak? Totalna dominacja w powietrzu. I teraz sposób, jak się gra, się zmienił. Wszyscy, nawet Ruscy mainowie, tak? Ci, którzy mają S U trzydzieści S M, S U trzydzieści cztery, teraz muszą uważać. Bo co jest? Jest I R S T. Teraz będzie Sky Saber, będzie S A M, S A M P T i będzie Buk. Okej. I teraz tak naprawdę topka będzie dla bardziej skillowych graczy, takie odnoszę wrażenie, ale tylko w powietrzu. Bo yy, na ziemki to wiecie. Filmu, film o Leclercu powstaje, yy, zacząłem go robić, ale niestety Donald Tusk sprawił, że update o nim wyszedł wcześniej niż filmik o Leclercach. Więc muszę wypuścić to. Druga rzecz, to też wina Tuska, można nie zwalić wszystkie rzeczy, że do roboty mam za y, trzydzieści dziewięć minut, a normalnie bym przed niedzielę, ale lep, lepsza niedziela, lepszy piątek niż niedziela, tak? Więc pewnie to wyjdzie w sobotę. Ym, no i kolejna rzecz, najważniejsza, wracając do tematu. I co do w ogóle naziemek, kończąc w ogóle ten wątek, to że odnoszę wrażenie, że teraz low tiery, powiedzmy tam, dobra, low tiery, Do osiem zero teraz yy, nic raczej nie będzie dodawane. Tak jak powiedziałem. Dlatego, że będą dodawane topki. Do tego, że odnoszę takie wrażenie, że Gaijin robi to specjalnie, aby wyrównać ten trochę znierównoważoną grę, jaka ma często miejsce na topce, i aby zwiększyć sufit, gdzie gracze mogą dobrze grać, a grać słabo. Tam już na topce będzie już mniej casuali, będzie więcej sweat tardów. Tam już będzie taki pot, że trzeba normalnie, nie wiem, Rexona czy inna Nivea pod pachy, to musi tam lecieć tyle, bo tak śmierdzi w tym pokoju, że grają, tak? Sami w filmie o Leclercu, też spoiler. Trochę się męczę, dlatego że już nie jestem graczem, który gra w tą grę po parę godzin. To jest bardziej casualing, tak? To jest po trzy cztery godziny, bo potem się nudzi, tak? Ale uzależnienie od topki <laughs> dalej jest. Więc też to widać. Czasem się uda, czasem się nie uda. To jest tak naprawdę albo przykampisz, albo nie przykampisz. Stać z tyłu, kampić, kilka strzałów i tak naprawdę kolorek sam się wbije. O to chodzi teraz w topce. Wejdziesz w typowy mecz, kurna, wszyscy kampią. Wszyscy namioty rozstawiają, ogniska, piknik, jedziemy. piętnaście minut, dlaczego przegrywamy? Cały team jest noob, tak? Wszyscy są do dupy. Wszyscy są chujowi oprócz mnie. Tak wygląda teraz topka. Tak będzie przez długi, długi czas. A potem, nie bierzcie mnie naprawdę za słowo. Bo to jest tam, tak, to jest gaijin, tak? On może zrobić wszystko. To jest firma, ona ma tam swoje podejście, ma tam swoje guidelines, ma swoją strategię, o ile ją ma. Że potem zajmą się niższymi B R-ami. Będą pewnie schodzili tak. Teraz będzie jedenaście. Będzie teraz zajmą, zajmą się dziesięć zero, dziewięć zero, osiem zero, siedem zero, sześć zero i potem będą robili tylko niższe tiery. Musicie sobie zdać sprawę, i znowu odwołanie do polityki. Sorry. Ja wiem, że tutaj nie, przysz-, nie przyszliście po politykę, ale muszę trochę o tym powiedzieć w kontekście w ogóle mądrości życiowej. Zmiany są, ale poczujecie je dopiero za parę lat albo za jakiś czas. W przypadku gry dopiero za jakiś czas. Na zmiany trzeba czekać. Trzeba być cierpliwym. A jeśli się ich nie widzi, to znaczy, że zostaliście zrobieni w chuja i trzeba kogoś, i trzeba dokonać zmiany. No niestety firmy nie zmienimy. Możemy ją przymusić do tego. A już raz Gaijin sprawił, że doprowadzi do wielkiego gniewu, który na pewno sprawił, że oni teraz naprawdę biorą się za siebie i że poślady mają tak spięte, że nikt ich nie, nie zajdzie od tyłu. O Wocie dwa zero też mógłbym powiedzieć, ale to też nie kanał o Wocie, tak?
Między W O T, między W O T-em a War Thunderem już jest przepaść. W O T nigdy już nie dogoni War Thundera, jeśli chodzi o player base, o wierność tej firmy. Może mieć zastrzeżenia do wszystkiego, ale Gaijin na pewno się wykazał większą inicjatywą niż to, co robi Wargaming, tak? Też kiedyś grałem w, War, w W O T-a, przesz-, przeszedłem tutaj, no i tak się stało, że teraz chcę prawdziwego polskiego, a nie jakiegoś udawanego drzewka polskiego, tak? I jestem jedyną osobą chyba na tej platformie, która otwarcie chce tego, bo uważa, że w końcu będzie trzeba. Ja bym chciał, aby to było nie jak wyrwa, nie jak wyciągnięte psu z gardła, jakieś kopiuj wklej same, tylko aby to było coś, na co gracze mogliby spojrzeć, powiedzieć: o, jakieś nowinka do tego radzieckiego drzewka, tylko że to nie jest radzieckie drzewko. Ani niemieckie, ani wło-, e, ani amerykańskie, ani brytyjskie. Jest to polskie drzewko. Jest to wszystko i nic. To ma być, to nie ma być oryginalne, ale ma być oryginalne. To ma być coś, co ma być na tyle znane, że ktoś na to spojrzy, tym zagra i będzie wiedział, jak tym grać. A nowi gracze poznają to, co też tracą, na przykład nie grając, yy, na przykład, załóżmy, że nowy gracz chce sobie zrobić Abramsa, to robi Abramsa, ale załóżmy potem mówi sobie, kurczę, ten Leopard, ten nie wiem, ten typ dziesięć, ten T dziewięćdziesiąt jest dobry, ja to, ja to chcę mieć. I potem musi robić rosyjskie, rosyjskie, japońskie czy niemieckie drzewko od początku. W polskim drzewku nie. Będziesz miał wszystko na tacy, będziesz miał unikalne pojazdy, ale będziesz miał też pojazdy, które są praktycznie z każdej topki tej gry. No. Także, yy, tak szczerze mówiąc, jest to fajny update. Ja bym to ocenił, jeśli w skali, to bym to ocenił na Donald Tusk, na <laughs> Mateusz Morawiecki. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.